Witam Was z Kamionka. Mamy popołudnie, 28 czerwca. Trochę się zachmurzyło. Pszczoły wracają, tutaj jak widać z pyłkiem. Ale to jest z pożytków na pewno. Potem zabiorę Was do parku. Zobaczycie, jak to u mnie wygląda sprawa z pożytkami teraz z lipą. Bo przeszliśmy się koło południa na spacerek, żeby zobaczyć, jak to wygląda. A spójrzcie, jak pracują. Tutaj czyszczą wylotek. Przeglądałem wczoraj wszystkie rodziny. Wszystko jest w porządku. Także nie spodziewam się tu jakichś zaskoczeń. Dzisiaj taka sprawa. Dotarły do mnie korpusy wielkopolskie. Będę robił odkłady na ramce wielkopolskiej. Jak wiecie, mam dadanty. Wszystko mam, nie mam innych. Ale tu koledzy prosili, żeby zrobić im dwa odkładziki. Dla mnie to no taka ramka inna. Maleńka. No i co, żeby to wykombinować, najprościej byłoby zsypać pszczoły po prostu. Zrobić takiego sypańca, dać matkę, niech się tutaj ogarną same. Ale to by potrwało chwilę. Dlatego pomyślałem, że po prostu zawieszę na beleczce dadanta ramkę wielkopolską. Dam to do rodzin do zaczerwienia, a za kilka dni, kiedy ten czerw już będzie duży, będę mógł zabrać je do tych docelowych korpusów i podać matki. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Tak sobie to wymyśliłem. Zaraz pojadę na drugą pasiekę, żeby włożyć te ramki, bo część włożę tam, część tutaj, a stamtąd przywiozę ramki z pszczołami, z czerwiem, żeby zrobić odkłady, bo no, pszczoły rozwijają się cały czas. I mimo, że jest pożytek, to i tak muszę troszkę ich zabrać, bo nocują na zewnątrz. Tak to wygląda. Na osiadkowanych dennicach, mimo deszczu, mimo burzy, siedzą na zewnątrz. Jest po prostu w niektórych rodzinach tych pszczół dużo. Ok. To teraz zbieram sprzęt i będę jechał na drugą pasiekę, a w międzyczasie zobaczcie, jak było na spacerze w parku.
I znowu na spacerze w parku. Słuchajcie, mam takie tutaj aleje z lipami. Zresztą w całym parku, tutaj w całej okolicy, w całej dzielnicy tych lip, klonów. Tutaj są setki, tysiące. Tutaj w tą stronę aleja ciągnie się dookoła parku. Jak widzicie, no, potężne lipy. Podejdę teraz trochę dalej. Tutaj widać końcówkę kwitnienia szerokolistnej. Już właściwie 90% to już są owoce, ale jeszcze się kręcą. Jeszcze owady się kręcą przy tym. Drobnolistna tylko w niektórych miejscach kwitnie. Tak jak widać. Czekajcie, spróbuję ostrość złapać. Tak to wygląda. Tutaj z tyłu mamy drobnolistną, no i ona jeszcze nie wystartowała. Ale to lada moment, bo niektóre drzewa już kwitną. Piękny dzień akurat. Słonecznie, ciepło. Ale prawdę mówiąc rzadko takie się trafiają teraz. Bo jak jest ciepło, to jest zaraz po południu burza i po wszystkim. No dobra, idziemy dalej. Tutaj spójrzcie, drobnolistna. Czy coś takiego? Raczej tak. Jeszcze w ogóle nie kwitnie. A obok jest drzewo, gdzie są już kwiatki. Spójrzcie, jest tego. Drzewo ma 20 parę metrów wysokości. A tutaj zobaczcie, drzewo obok, tylko po nasłonecznionej stronie. Już kwiaty w pełni rozwinięte, nawet już zaczynają pręciki brązowieć. Ale tutaj przynajmniej pachnie. Tutaj czuć. Ale pszczół nie widać. A nie, kręcą się, jest kilka. Jest kilka sztuk. No i następne piękne ujęcie. Jesteśmy nad jeziorkiem Kamionkowskim. To są obrzeża parku. Zobaczcie, takie okoliczności przyrody to jest zarośnięte super. Odeszliśmy 100 metrów od głównej alei. A to jest budynek Wedla. Fabryka czekolady, tak? Spójrzcie. Może uda się pokazać. Widzicie to żółte? Ach, aż za mocno. No, tam stoją ule. 10 rodzin.
Słychać wentylatory, jak pracują. To nie jest akurat fajne, no ale są. Drugi rok, co prawda się trochę wyroiły w tym roku, bo siedziały na Grochowskiej. Ale zobaczcie, tak tu jest. Z tej strony stadion. O. Czekajcie, rozjechało się to wszystko. A tutaj dosłownie 100 metrów, 150 miała stać moja pasieka przy polanie. No niestety te okoliczności pandemii nie pozwoliły wystartować wiosną. Będziemy pewnie ustawiać teraz wakacje. Rozarium nasze. I tak tu jest. I tak wygląda <clears throat> początek nowej pasieki. Cztery duże rodziny, kilka odkładów. Tam jeszcze weselne stoją z tyłu. Tutaj już wyjechały odkłady też stąd. I to będzie właśnie taka pasieka raczej do hodowli niż zbierania miodku. No ale zobaczymy, jak to będzie. Zaraz zajrzymy, jak jest w ulach. Tak wyglądają te odkładziki. To były takie jednoramkowe odkłady. Tak naprawdę ramka czerwiu, ramka trochę z pokarmem i węza. Poszły tutaj te matki młode, nieunasiennione. No i jak widać, słuchajcie, co tu mamy? Tutaj przede wszystkim pokarm, tak? Węza odbudowały, gromadzą sobie pokarm, ok. Jak to wygląda dalej? No tutaj mamy pełno czerwiu. To są ramki zaczerwione. Dalej nawet nie wiem, bo też im tutaj nie przeszkadzałem. Patrzymy, ale następna ramka też jest zaczerwiona. No, tak jak widać, te rameczki obydwie są fajne. Nie mam statywu, to nie będę mógł pokazać, jak to dokładnie wygląda. A jedną ręką, o, Dadanta się nie tak łatwo wyjmuje. Ale popatrzymy. Zobaczcie, młoda matka, tak? Widzicie, jak to wygląda?
Troszeczkę tylko pokarmu na środku. Te młode pszczoły. Reszta spokojniutka. Obie strony piękne. Mam pisak, będę szukał matki teraz, żeby ją oznakować. No, jak widzicie, pszczołek jest na wszystkich ramkach. Dodam im też jeszcze jedną węzę, bo tutaj nie wiem, kiedy dotrę ponownie. Niech mają. No i jestem z powrotem na pasiece. Skrzynka stoi. Jeszcze muszę ją przykryć. Będę wychodził, otworzę. Na razie niech się uspokoją po podróży. I co? I czekamy. Widzieliście, w jakim stanie tutaj są lipy u nas. Są w różnym stanie. Tutaj w nadstawkach z tej szerokolistnej, powiedzmy, no przyniosły są. Chociaż powinny być pełne. A tak nie jest. Trochę miejsca jeszcze tam zostało. Nie są jeszcze skończone. Trzeba poczekać. Ale jest nadzieja. Jest nadzieja, że ta lipa pozostała, która teraz będzie kwitła, będzie już cieplej, nie będzie już tych ulew ciągłych. I jakoś to wszystko pójdzie fajniej. No co, dzień się kończy. Pora się zbierać. Sprzątam tutaj, zamykam i do domku. Dobra, trzymajcie się, na razie.